Uznałem ze względu na Chrystusa za szkodę. Lecz więcej jeszcze, wszystko uznaję za szkodę wobec doniosłości, jaką ma poznanie Jezusa Chrystusa, Pana mego, dla którego poniosłem wszelkie szkody i wszystko uznaję za śmiecie, żeby zyskać Chrystusa i znaleźć się w Nim, nie mając własnej sprawiedliwości opartej na zakonie, lecz tę, która się wywodzi z wiary w Chrystusa. Sprawiedliwość z Boga na podstawie wiary, żeby poznać Go i doznać mocy zmartwychwstania Jego i uczestniczyć w cierpieniach Jego, stając się podobnym do Niego w Jego śmierci, aby tym sposobem dostąpić zmartwychwstania. Nie jakobym już to osiągnął albo już był doskonały, ale dążę do tego, aby pochwycić, ponieważ zostałem pochwycony przez Chrystusa Jezusa. Bracia, ja o sobie samym nie myślę, że pochwyciłem, ale jedno czynię, zapominając o tym, co za mną i zdążając do tego, co przede mną. Zmierzam do celu, do nagrody w górze, do której zostałem powołany przez Boga w Jezusie Chrystusie. Panie Boże, dziękujemy Ci za to, że Ty dzisiaj to słowo, akurat to słowo kładziesz nam na serce. Prosimy Cię o Twojego ducha mądrości, o wyciszenie, o to, abyśmy nasze myśli i nasze serce mogli skierować w Twoją stronę i usłyszeć, i doznać to, co Ty chcesz do każdego z nas powiedzieć. Amen. Życie człowieka jest naznaczone wyborami. Od chwili, kiedy otwieramy rano oczy, aż do momentu, kiedy kładziemy się spać, podejmujemy dziesiątki decyzji. Niektóre są błahe. Czy zjem na śniadanie jajecznicę, a może jednak owsiankę, a może kaszę gryczaną z kotletem. Albo pojechać do pracy samochodem, może autobusem. Niektóre decyzje mają większy ciężar. Czy zgodzić się na dodatkowe nadgodziny, zapewne kosztem czasu dla swoich najbliższych.
Ale podejmujemy także takie decyzje, które mogą zmienić nasze życie albo życie innych. Wyjść za mąż, ożenić się, powiedzieć tak, czy zwolnić pracownika, który popełnił błąd, a może jednak dać mu drugą szansę. Podejmujemy wiele decyzji w domu, w pracy, w szkole, w małżeństwie, w relacjach, w rodzinie. No i niektóre decyzje podejmujemy świadomie, a czasami robimy coś z przyzwyczajenia, nawet nie wiedząc, że dokonaliśmy wyboru. I moi drodzy, wszystko to, co łączy te wielkie i te maleńkie decyzje, ma wspólny mianownik. Te decyzje wypływają z naszych wartości, z tego, co jest fundamentem naszego życia. Decyzje, nasze decyzje wypływają z wartości, które wyznajemy. Myślę, że każdy z Was zna piramidę żywieniową. Na samym dole takiej piramidy żywieniowej jest oczywiście ruch, a więc spacer, jazda na rowerze, zwykłe chodzenie po schodach. Ale potem dalej mamy warzywa, owoce, produkty zbożowe, nabiał i na samej górze mięso i tłuszcze, których powinniśmy spożywać niezbyt dużo. Taka piramida ma fundament i tym fundamentem jest ruch. I żeby ta piramida się ustała, żeby w ogóle miała sens, to bardzo ważny jest fundament. Ale podobnie jest w życiu duchowym. Każdy z nas, świadomie lub nie, buduje swoją piramidę wartości. I wybieramy, co jest jej fundamentem, co ma zajmować poszczególne szczeble. Problem w tym, że często robimy to trochę po omacku, kierując się tym, co mówi otoczenie, może to, co podpowiada nam reklama, znajomi, sąsiedzi. Jak mogą wyglądać piramidy współczesnego człowieka? Weźmy młodego studenta. Nazwijmy go Tomek. Tomek mieszka w dużym mieście. Studiuje na prestiżowej uczelni. Na dole jego piramidy jest dobrze płatna praca po studiach. Nie Bóg, nie rodzina, a nawet nie pasja, ale gwarancja stabilizacji i wysokich dochodów.
Potem są podróże, modne ubranie, szybki samochód, znajomości, które mogą się nam kiedyś przydać. Tomek chodzi do kościoła, ale tylko wtedy, kiedy jedzie do rodziców na święta. W jego piramidzie Bóg jest gdzieś daleko, a może nawet poza jej granicami. Małżeństwo w średnim wieku. Nazwijmy ich Basia i Piotr. Mają dwójkę dzieci. Na dole ich piramidy jest bezpieczeństwo finansowe. Dlatego Piotr pracuje po 12 godzin dziennie, a Basia bierze dodatkowe zlecenie. Wyżej są sukcesy dzieci w szkole, wakacje 2 razy w roku, nowoczesny dom. Modlitwa jest, ale głównie przy okazji choroby i problemów. Kościół w niedzielę, ale często tylko ciałem, bo myślami już są gdzieś w planach na popołudnie. I jeszcze jeden przykład. Starszy pan Jan, emeryt. Na dole jego piramidy jest święty spokój. Dla niego najważniejsze jest, żeby mu nikt nie przeszkadzał. Wyżej ogródek, telewizja, rozmowy z sąsiadami, a Bóg jest obecny, ale jako pewien dodatek do starości, a nie fundament. Moi drodzy, przez te przykłady nie chcę powiedzieć, że dobrze płatna praca, bezpieczeństwo finansowe rodziny czy święty spokój są złe, ale one nie powinny być fundamentem naszego życia. Jeśli fundamentem nie będzie Jezus Chrystus, to cała ta piramida będzie się chwiała. I kiedy przyjdzie kryzys, a zawsze taki przychodzi, choroba, utrata pracy, rozpad relacji, wtedy ta piramida będzie się chwiała, a fundament będzie niestabilny. Apostoł Paweł jest autorem dzisiejszego tekstu biblijnego. I spójrzmy na niego. Moi drodzy, Paweł jest przykładem człowieka, Sukcesu. Był wykształcony, wpływowy, szanowany. Miał wszystko, co w jego świecie uchodziło za najwyższą wartość. Czytaliśmy, że miał elitarne pochodzenie. Pochodził z plemienia Beniamina. Odebrał najlepszą edukację rabinacką. Był nieskazitelnie moralny według co mi było zyskiem, uznałem ze względu na Chrystusa za szkodę. Paweł odkrył, że nawet najlepsze ludzkie osiągnięcia są niczym, jeśli nie są budowane na fundamencie wiary, na Jezusie Chrystusie. Dlatego Paweł potrzebował przebudować swoją piramidę wartości. Dzisiejsze fundamenty. Widzimy w mediach celebrytów, co jest u podstawy ich piramidy. Popularność, liczba obserwujących w mediach społecznościowych. Ale moi drodzy, fundamentem naszej piramidy może być także strach przed biedą. Dlatego wtedy pracujemy ponad siły, a konsekwencją jest zaniedbane zdrowie i relacje. Fundamentem może być też potrzeba akceptacji. A więc idę za modą, idę za opinią większości, nawet jeśli jest to sprzeczne z moim sumieniem. Myślę, że nie potrzebujemy być budowlancem, żeby wiedzieć, że fundament jest bardzo ważną częścią budynku. I tak samo bardzo ważne jest, na czym budujemy nasze życie. To fundament decyduje, w jakim kierunku podąża nasze i jakie decyzje podejmujemy. Jeśli u podstaw jest pieniądz, wtedy kreatywna księgowość nie wydaje się problemem. Jeśli fundamentem jest opinia innych, wyrzekam się swoich przekonań, byleby nie odstawać od grupy. A jeśli fundamentem jest Jezus Chrystus, wtedy nawet kiedy potrzebujemy podjąć trudną decyzję, którą może świat wyśmieje, nasi najbliżsi, która wiemy, że będzie nas dużo kosztowała, to jednak wiemy, że to ma sens, że powinna być dla nas oczywista.
Dziś apostoł Paweł przypomina nam także, że ten fundament nie decyduje tylko o naszym tu i teraz, ale decyduje o naszej wieczności. Pisze: zmierzam do celu, do nagrody w górze, do której zostałem powołany przez Boga w Jezusie Chrystusie. I moi drodzy, dzisiaj chciałabym was zaprosić do konkretnego kroku. Nie tylko, żeby o tym pomyśleć, ale żeby to zrobić. Może dziś wieczorem albo jutro rano. Nie odkładajcie tego na później. Czyli dziś wieczorem lub jutro rano, kiedy macie trochę ciszy, narysujcie swoją piramidę wartości. Na dole wpiszcie to, co naprawdę jest waszym fundamentem, a nie to, co chciałbyś, żeby było. Bądź szczery w tym, co napiszesz. Moi drodzy, kiedy już stworzymy tą piramidę z tym fundamentem i z tymi wszystkimi szczeblami, to zanieśmy ją w modlitwie do Pana Boga. Pokażmy Mu ją, choć On i tak ją zna. Powiedzmy: Panie Boże, to jest moja piramida wartości. Pokaż mi. Może potrzebuję coś w niej zmienić. Może to będzie drobnostka. A może potrzebuję ją całkowicie przebudować, tak jak to uczynił apostoł Paweł. Moi drodzy, mamy jedno życie. Każdy z nas ma tylko jedno życie i tylko Pan Bóg wie, jak ono będzie długie. Możemy je zbudować na trwałym fundamencie, który przetrwa wszystko, lub na takim, który świat podpowiada nam, że jest trwały, a potem się okazuje, że jednak nie miał racji. Apostoł Paweł wybrał Jezusa Chrystusa i tego nie żałował. A my? To pytanie już zostawiam w waszych sercach. Amen. Módlmy się. Wszechmogący Panie i Boże, chcemy Ci podziękować za to dzisiejsze słowo. Dziękujemy Ci za przykład apostoła Pawła, za to, że był dzisiejszym człowiekiem sukcesu. Był rewelacyjnie wykształcony, miał rewelacyjne pochodzenie. I jeszcze wiele tych rewelacyjnych rzeczy. Świat go podziwiał, najbliżsi, dalsi.
Ale Ty, Panie Boże, stanąłeś na drodze jego życia i pokazałeś mu, że to wszystko, czym go obdarzyłeś, jest dobre, ale potrzebuje trwałego fundamentu. Potrzebuje Ciebie, Jezusa Chrystusa. Panie Boże, my też chcemy, aby nasze piramidy wartości miały dobry i trwały fundament. A wiemy, że jest tylko jeden. Panie Jezu, dziękujemy Ci za to, że Ty chcesz nam służyć pomocą w dokonywaniu różnych decyzji, tych wielkich i tych małych. Tych małych, które może nie mają z wielkiego znaczenia, ale Ty chcesz być także wtedy, kiedy podejmujemy trudne decyzje. Chcesz nam podpowiadać, jak powinniśmy zadecydować, co jest dobre, a co nam podpowiada szatan. Panie Jezu, dziękujemy Ci za to, że Ty jesteś do naszej dyspozycji. Dziękujemy Ci za to, że Ty jesteś Bogiem, który jest wypełniony miłością do każdego z nas. I Ty się troszczysz o nasze tu i teraz, ale także chcesz z nami przebywać w wieczności. Amen.
Podaję ogłoszenia parafialne. Serdecznie zapraszam Was za tydzień na następne nabożeństwo 24 sierpnia o godzinie 10. Już dzisiaj pragnę zaprosić wszystkich na 31 sierpnia. W sierpniu mamy 5 niedziel. Będzie to nabożeństwo rozpoczynające nowy rok szkolny. Chcemy szczególnie powierzyć dzieci, rodziców, bo przed nimi też wielkie wyzwanie, dziadków, wszystkich, którzy rozpoczynają nowy rok szkolny. Moi drodzy, dzisiaj, tak jak zawsze, kawa w ogrodzie parafialnym jest trochę chłodniej niż wczoraj, więc zapraszam Was serdecznie. I ostatnie ogłoszenie. Chciałabym Was zachęcić do zagłosowania w budżecie obywatelskim Mazowsza. Ulotki znajdziecie na stoliku, tam gdzie były śpiewniki. Jest to projekt, który wspiera osoby, które są chore na Alzheimera i ich opiekunów. Wiemy, że jest to trudna choroba, trudna także dla najbliższych, więc jeśli możecie, to zagłosujcie. To tyle ogłoszeń. Przyjmijcie życzenie pokoju.
A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, niechaj strzeże waszych serc i myśli w Jezusie Chrystusie, Panu naszym. Amen.